Przepraszam, bo ja bym się chciała zapytać panią o...
Do poczekalni zapraszam. O, tam.
Przepraszam, ja nie mam całego dnia. Czy mogłaby pani po prostu...
Także ile by kosztowała taka przyjemność, pani Halinko?
Kiedy by to miało być?
14:15, tuż przed matematyką.
Bo sprawdzian mamy.
200 zł.
200 zł za apel?
Mhm. Normalnie biorę 150. Ale ty jesteś taki brzydki, że musisz dopłacić.
Jakby... Okej. Czyli dzisiaj stracę i oszczędności, i samoocenę. Czy to wszystko?
Wszystko. Won. Halo, panie dyrektorze. Halinka z tej strony. Tak. Znowu uczniowie próbowali mnie przekupić. Oczywiście, że nie przyjęłam tych pieniędzy. No, panie dyrektorze, no przecież w przeciwnym razie bym nie dzwoniła. Mhm. Tak. Trzecia B. Piotr i Julia.
Dzień dobry, przepraszam, Przemek Burkacki jest proszony do sekretariatu.
Ty, a Marek, a ty nie wiesz, czemu oni mnie w ogóle wzywają?
Nie bardzo, słyszałem tylko, jak pani Basia krzyczała, cytuję, będę pracować na tym Burkackim i walić tak długo, aż będzie widać ślad. Nic więcej.
Aha, Burkacki, czekałam na ciebie, podejdź no tu bliżej.
Dobrze. To niech pani bije, tylko w lewy profil, bo prawy mam do selfie.
Co? Przemek, pieczątka mi przestała działać. Wezwałam cię, żeby ci powiedzieć, że nie mogę ci podbić legitymacji. Nie będziesz miał ulgi, chciałam ci powiedzieć.
Pani Basiu. Ja już mam ulgę. Ja już mam ulgę. Dziękuję bardzo. Przepraszam, do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham.
Bo ja chciałem się czegoś dowiedzieć.
No proszę, czego się chciałeś dowiedzieć?
Co będzie dzisiaj na obiad do jedzenia?
Ty, chłopcze, chyba sobie żartujesz.
Nie, dlaczego?
To jest sekretariat, a nie stołówka.
No tak, ale pan dyrektor zawsze mówi, że jeśli się czegoś nie wie, to trzeba iść do sekretariatu i wtedy się tego dowiedzieć.
Ale nie pytał o szkolne menu.
Czyli nie wie pani, co będzie dzisiaj na obiad?
Nie.
Czyli dyrektor kłamał.
W czym?
W tym, że wie pani wszystko o szkole.
Bo ja wiem wszystko o szkole.
Tak? To co będzie dzisiaj na obiad?
Schabowe twojej starej!
Moja mama pracuje na stołu. Muszę z nią o tym pogadać. Dziękuję.
No i niech pani pamięta, że dorzucamy do tego 3 zwolnienia z WF-u. Jedno dla mnie, jedno dla Mikołaja, jedno dla Marka.
Nie ma takiej opcji. Już załatwienie papierów tylko dla jednej osoby jest bardzo trudne, a co dopiero dla trzech. Ty, Przemek, możesz się wywinąć, ale oni będą ćwiczyć.
A gdybym tak do tego wszystkiego dorzucił jeszcze 3 opakowania lodów, co?
Co? Po co mi lody? Dziecko. Ja w każdej chwili mogę sobie wyjść.
Ale ja mówię o lodach ekipy.
Niemożliwe. Przecież ich nigdzie nie można dostać.
Byłaby pani ich ulubioną babcią.
Niech będzie. 3 lody za 3 miesięczne zwolnienia.
A jednak. W porządku. Proszę bardzo.
No i jak, udało się? Przekonałeś starą raszplę?
No udało się, tylko zmusiła mnie, żebym dorzucił coś ekstra, więc tak się nie ciesz.
Co jej zaproponowałeś?
No, możecie się tylko domyślić, skoro oszczędności na te wakacje, następne wakacje, kolejne wakacje i jeszcze jedne wakacje poszły!
Dobra, słuchaj, oni w końcu będą śmieci wyrzucać, to chociaż papierki weźmiemy.
Dobra.
Nazwisko?
Burkacki, już mówiłem.
Się młody tak nie denerwuj. Oni to teraz by chcieli wszystko, tak od razu, już. Raptusy straszne.
Tak, tak. Takie pokolenie.
A tu trzeba przecież pomału sprawdzić wszystko, sprawdzić w systemie, żeby żadnego błędu nie było.
Tak, pewnie, rozumiem. Tylko ja za chwilę zaczynam lekcję, a właśnie tych dokumentów potrzebuję dla pana Ziembińskiego.
Która klasa?
Trzecia B.
Halinko, czy wiesz, kto tam jest wychowawcą?
W trzeciej B?
Pan Ziembiński.
W trzeciej B, no chyba ten, no taki z wąsem?
Wolnowicz?
Nie, coś na Z.
Ziembiński. Mój wychowawca nazywa się Ziembiński i dla niego potrzebuję tych dokumentów, które trzyma pani łaskawie na swoim biurku. Od 10 minut staram się to powiedzieć.
I po co się tak pieklić? Zaraz będzie gotowe. Dobrze, czyli trzecia B, Ziembiński, a ty chłopcze jak masz na nazwisko?
Tak. Tak. Burkacki. Moje nazwisko Burkacki, ty stary grzybie z demencją. Kto was tu pozatrudniał? Trutnie jedne. Czy ja nie mogę jednego papierka załatwić w tym sekretariacie? Boże. Widzisz i nie grzmisz, mater Dei.
Następna osoba, proszę. Pojedynczo.
W sumie to dlaczego do sekretariatu można wchodzić tylko pojedynczo?
To jest jedna z najstarszych i najważniejszych zasad sekretariatu. Odwieczne prawo.
Jedna z zasad. Czyli tych zasad jest więcej, tak?
No oczywiście. W sekretariacie nie można też śpiewać polskiego reggae albo mieć na sobie czerwonej bielizny.
Z tym reggae to mi się podoba, mam nadzieję, że to prawda. Ale jakim cudem ktoś miałby wiedzieć, jaką bieliznę masz na sobie? To nie ma sensu.
Wiesz co, nie wiem jak to działa, ale jakoś działa.
Tak? To zobaczymy.
Mikołaj, to nie ma sensu, bo...
I co, zobaczyli te twoje majteczki czerwone?
Nie! Wrzucili mnie od razu, nawet nie wiem za co.
Ej, a którą nogą wszedłeś do sekretariatu?
Prawą. Prawą nogą wszedłem.
No właśnie, a dziś jest wtorek. We wtorki, środy i piątki do sekretariatu można wchodzić tylko lewą nogą.
<laughs> Paulinko, a czy ty rozum do reszty postradałaś? A jak spełnia, to co, trzeba śpiewać czy tańczyć?
Śpiewać można tylko w ostatni piątek miesiąca. Pełnia. Każdy wie, że w pełni sekretariat jest nieczynny.
Kto wymyśla te zasady?
Pierwsza zasada sekretariatu. Nie rozmawiać o zasadach sekretariatu.
A co robimy od 5 minut?
Nie oglądałeś tego filmu, co?
Nie no, oglądałem Street Fightera.
Wyleciałem jak tańcerz teraz.